Wstępu zacznę od tego, że z Kamilem do klasy chodzę już od 4 lat, począwszy od szkoły gimnazjalnej, teraz również przez licealną. I z własnych obserwacji mogę powiedzieć, że Kamil jest taką osobą, która zawsze konsekwentnie dąży do celu. Pewnie też dlatego mam przyjemność dzisiaj przeprowadzić z nim ten wywiad, ponieważ wydał swoją pierwszą książkę. Stąd moje pytanie, Kamil, co zainspirowało Cię do napisania tej książki?
Nie ma takiej konkretnej rzeczy, która by mnie zainspirowała, ale myślę, że to są przede wszystkim książki i filmy o tematyce fantasy. No gdzieś to we mnie siedziało już od bardzo dawna. Raczej sytuacje takie typowo życiowe, jakieś wydarzenie z życia nie. Nie przekładałem ich na swoją książkę. Raczej korzystałem z czegoś, co już powstało i na swój sposób to przedstawiałem też w innej formie.
To bardzo ciekawa metoda. A powiedz, jak długo pisałeś swoją książkę?
Swoją książkę pisałem rok. Dziennie poświęcałem na nią 2 godziny, czasem 4, 5, zależy, średnio to było około 3 godziny. To zależy, czy pisałem ręcznie, czy zapisywałem jakieś notatki, czy układałem plany wydarzeń.
To można powiedzieć, że poświęciłeś na to dość dużo czasu przez ten rok w swoim życiu. No ale powiedz, dlaczego tematyka fantasy? Dlaczego akurat w to poszedłeś?
To zamiłowanie zrodziło się już w dzieciństwie. Zaczęło się od baśni, od bajek, baśni Andersena, takie baśniowe, znane nam wszystkim opowieści z Narni. A dopiero z czasem, po kilku latach, to były bardziej książki poważne. Bardziej tematyka mroku, takie fantasy też dla dorosłych. No i właśnie
To można powiedzieć, że z tą tematyką gdzieś tam od dzieciństwa byłeś związany, przywiązany do niej. No ale wiem, że ręcznie pisałeś swoją książkę. Dlaczego?
uważam, że to jest łatwiejszy sposób napisania książki, ponieważ no, nie posiadam laptopa, mam komputer stacjonarny. No a pisanie książki to jednak jest coś, co towarzyszyło mi no bez przerwy. Bez przerwy o tym myślałem. Pisałem nie tylko w domu, ale też u rodziny. Pisałem poza domem, w szkole, więc no, musiałem mieć jakiś zeszyt, jakiś notatnik, żeby robić różne zapiski, różne plany wydarzeń, układać różne elementy w spójną, logiczną całość. No, na pewno komputer stacjonarny utrudniałby mi to, zdecydowanie.
No faktycznie, czyli każdą myśl, którą gdzieś tam, która się pojawiła, mogłeś potem wykorzystać. To takie dość praktyczne. A powiedz nam, czy wystąpiły jakieś trudności przy pisaniu?
To były chyba głównie ograniczenia czasowe. Pisałem książkę w trzeciej klasie gimnazjum, więc było dużo nauki, przygotowania do egzaminu gimnazjalnego.
Więc pisałem przede wszystkim wieczorem. No i jakoś się udało, ale łatwo nie było.
Czyli gdzieś tam w ten sposób pokonywałeś te trudności. Pewnie też musiałeś się uczyć dobrze gospodarować swoim czasem.
Tak, zdecydowanie. Właśnie <clears throat> w taki sposób pokonałem tą trudność. Nauczyłem się odpowiednio planować, rozplanowywać te swoje zajęcia. No ale pisałem nie tylko w domu, tak jak wcześniej wspomniałem, pisałem też w szkole, na różnych wolnych godzinach. Także no,
Nauczyłeś się dobrze wykorzystywać czas, który masz. To bardzo fajnie. A na którym autorze wzorowałeś się głównie, pisząc swoją książkę?
nie będzie zaskoczeniem, jeśli wymienię znanych autorów, takich jak Tolkien, Stephen King, Rowling, bo to są tacy autorzy, którzy <clears throat> towarzyszą mi od dzieciństwa. Mam wiele książek tych autorów w domu, wiele też czytałem. Także no nie tylko ci autorzy, ale jednak to są takie ich książki, to jest taki standard. Myślę, że każdy fan fantasy powinien je przeczytać, bo jednak na tym opiera się, to jest ten fundament fantasy. No i myślę, że dopiero później te mniej znane książki.
A jaki jest twój ulubiony motyw, taki osobiście, który najbardziej lubisz w swojej książce?
W mojej książce występuje kilka motywów, takich też typowo standardowych dla fantasy, czyli motyw podróży, walki dobra ze złem, motyw przyjaźni, odwagi, ale jest też taki motyw, który chyba jest dość wyraźnie pokazany, czyli motyw wiary. To jest taka wiara pokazana na dwa sposoby. Pierwszy to jest wiara w samego siebie. Bohaterowie starają się rozwijać tą swoją wiarę w siebie, odszukać ją w jakiś sposób, a druga to jest taka wiara religijna, czyli pokazanie, co może stać się z osobą, która tą wiarę religijną traci.
To ciekawe, bo to faktycznie jest taki motyw, który gdzieś tam wyróżnia twoją książkę, gdzieś tam wynosi ją ponad schemat. No a jaki jest przekaz twojej powieści? Co chciałeś przekazać takiemu czytelnikowi?
Myślę, że dwie rzeczy. Przede wszystkim odejście od takiego schematycznego życia, to po pierwsze, a po drugie otworzenie zmysłów na cały świat, bo często ludzie są zaślepieni w dzisiejszym świecie, a myślę, że warto otworzyć czasem oczy, swoje uszy, żeby dostrzec to, co tak naprawdę wielu nas pomija.
To bardzo niezwykłe. A co skłoniło cię do opublikowania tej książki?
To się zdarzyło niespodziewanie. Nie miałem zamiaru wydawać swojej książki. Ale właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, czasem trzeba odejść od tego schematycznego życia, coś wprowadzić nowego. Życie ludzkie jest za krótkie, żeby sobie wszystkiego odmawiać. No, jest to na pewno ryzyko, ale jest to miłe i na pewno warto coś zmienić.
Powiem Ci, że dla nas to teraz stanowi taką dużą wartość, bo kiedy mówisz o czymś, o czym napisałeś i tak zrobiłeś, to też pobudza faktycznie do przeczytania tej książki. No a w jaki sposób Ty osobiście zachęciłbyś ludzi do jej przeczytania?
Nie każdy lubi fantasy, nie każdy lubi fantastykę, filmy, książki, ale myślę, że udało mi się zawrzeć w tej książce kilka takich wątków, kilka motywów różnych, o różnej tematyce, z różnej dziedziny, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Jest wątek na przykład miłosny, także każdy znajdzie coś dla siebie na pewno i może nie tyle, może nie dużo, ale w jakichś ilościach mniejszych na pewno.
Super. A na okładce widnieje napis część pierwsza. Masz jakiś pomysł już na kolejną część twojej książki?
No, nigdy nie zamykam furt ani drzwi w takich sytuacjach. Moja książka zakończyła się w takim punkcie kulminacyjnym, więc jeżeli będzie taka możliwość, to myślę, że będę kontynuować to pisanie. Zresztą już piszę drugą część, także
Świetnie, ze swojej strony bardzo Cię do tego zachęcamy. Ja Ci bardzo dziękuję, ale może ktoś z Państwa jeszcze miałby jakieś pytanie do Kamila? Nie.
Ja mam.
Wszystko wiem.
Jest.
Jest? O, przepraszam.
Ja mam pytanie, ponieważ jest taki konkurs literacki pod tytułem Feniks i on dotyczy opowiadań fantastycznych właśnie. Czy ty próbowałeś sił w tym konkursie?
słyszałem o tym konkursie. Jeszcze nie próbowałem swoich sił, ale mam zamiar w tym roku spróbować.
Masz mało czasu, do 5 marca.
Tak, wiem, do 5 marca.
Teraz już nikogo, wszystkich, tak. Nikogo, już nikogo nie pominęłam. Dobrze, to dziękujemy bardzo za uwagę.